Hej, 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 witam was bardzo serdecznie, moi drodzy widzowie, tutaj jest Stilgar, cześć, ja dzisiaj zapraszam was do następnego odcinka z gierki Garry's Mod. I akurat będzie to mod pod tytułem Prop Hunt, czyli ponownie kryjemy się z jakimiś rzeczami, ukrywamy się, przemieniamy się i szukamy innych, tak więc wiem, że on się wam bardzo spodoba, tak więc zapraszam do oglądania i jak się spodoba, no to potem ła- dajcie łapkę w górę. E, łowcy wygrali, ja akurat przed chwilą byłem propem, ale musiałem nagrać od nowa z powodu problemów technicznych, czyli tata zostawił swój telefon w moim pokoju. I dobra, mam teraz czterdzieści sekund y, ciemności, tak więc moi drodzy widzowie, kilka ważnych informacji, które zmienią całkowicie ten kanał, więc jeśli ktoś nie chce oglądać, to niech sobie przewinie, o nie chce mnie słuchać na temat kanału i tego wszystkiego, jak nagrywam, co się zmieniło, to niech sobie przewinie o dwie minutki, e, a teraz niech ktoś chce, to nie, niech mnie posłucha. Moi drodzy widzowie, jak sami wiecie, teraz idę do trzeciej klasy liceum, a synonim trzeciej klasy liceum, a dokładnie to matura, która jest pod koniec tej klasy, to jest to synonim słowa nie mam czasu. Tak więc, moi drodzy widzowie, dawno temu wszystko nagrywałem tak. Kamerka była nagrywana tym, czyli lustrzanką. Tak jest, Puszek, ja wiem, ciebie też nagrywałem, ty też byłeś na kanale, tak jest, fajnie. Ale teraz mnie nie spamuj. Była właśnie nagrywana lustrzanką, gierka były, gierki były nagrywane actionem, to potem to wszystko trzeba było montować. Montowanie, okej, trwało może jakieś piętnaście dwadzieścia minut max, chyba że był to polybridge, tak więc no, to trwało już długo, bo tam jest cięcie za cięciem. No ale właśnie o to chodzi, że nie było czasu. To naprawdę trwało bardzo długo. Potem to wszystko się renderowało, godzinę, półtorej. I możecie mi wierzyć czy nie, ale ostatni odcinek z Hearthstone'a, który nagrywałem z Łukiem, który zobaczycie wczoraj, dzisiaj jest niedziela, odcinek z Hearthstone'a będzie w poniedziałek, ale ten odcinek, który widzicie, będzie we wtorek. Odcinek z Łukiem renderował się pięć godzin czterdzieści minut i to mówię całkiem, całkiem poważnie, zrobię nawet zdjęcie, żeby sobie zapisać to na pulpicie. O, tutaj jakaś skrzynka im ucieka, ale chyba już ją zabiją. Tak, już ją zabili, dobra. Tak więc, moi drodzy, wszystko to trwało godzinami. Jakby nie patrząc, teraz jak pójdziemy wszystko... O dobra, to jednak jest dobra butelka. Nic, nikogo nie mogę znaleźć. No to to trwało bardzo, bardzo długo, a teraz kiedy się trzeba iść do szkoły i udawać, że się uczy na maturę, człowiek, nie wiem, na serio, trzeba się wziąć za siebie, no to jest tego czasu o wiele mniej. No i od tego czasu wiedziałem dawno temu, że można nagrywać O B S-em, czyli O B S, czyli Open Broadcaster Software, czyli to, czym się streamuje. Dobra, to chyba nawet dłużej niż dwie minuty potrwa, ten jak ktoś przewinął, to niech sobie jeszcze przewinie dwie minuty, bo nagrywam dwie minuty już, no dobra, akurat. Więc teraz po prostu nagrywam tym O B S-em. Jest to specjalny program, który pozwala mi nagrywać wszystko już gotowe, czyli mam kamerkę, mam ramkę, mam grę, wszystko jest w jednym, czyli po prostu nagrywam, włączam nagrywanie, gadam, nagrywam, kończę nagrywanie, wysyłam na YouTube'a. I możecie mi wierzyć czy nie, ale to jest dla mnie milionowa, idealna rzecz, ponieważ dzięki temu oszczędzam plus minus półtorej, dwie godziny, nawet jak nie trzy. Więc dla mnie to jest jak najbardziej plus. Jedyna różnica jest taka, że oczywiście kamerkę dawno nagrywałem tym, teraz jest nagrywana moją kamerką, ale jakoś jest, myślę, że naprawdę bardzo, bardzo fajna. Jedyne co może tutaj, co możecie zobaczyć, pewnie teraz nie widzieliście, bo nie zwracaliście na to uwagi, ale jak teraz wspomnę, to teraz każdy będzie patrzył, to leciutkie opóźnienie, mianowicie kamerka, a mój głos, tak więc to może być jak najbardziej występować, ale jest okej. Przy okazji, dobra, szukam może tutaj rzeczy, bo tak, gramy, a gadamy, a nie gramy, zostały raz, dwa, trzy, cztery, gdzieś...
To uciekało? Nie. Nie, dobra, to się przewróciło. Cztery rzeczy gdzieś zostały, ale nie wiem szczerze mówiąc gdzie, tak więc o, trzy rzeczy już, dobra. Więc moi drodzy, trochę się zmieniło to nagrywanie i jeśli to wyjdzie fajnie, bo to jest odcinek całkowicie testowy, to jest można powiedzieć taki beta testy nagrywania, no to będę tym nagrywał, ponieważ dla mnie to jest udogodnienie życia i będę mógł nagrywać bez żadnego problemu odcinek dziennie, nawet ucząc się do matury, tak więc sami nie strzelaj we mnie, ja jestem <laughs> hunterem, a nie jakimś typkiem, więc dla mnie to będzie spoko. Przy okazji O B S jest bardzo fajny, pokażę wam taką sztuczkę, patrzcie i się uczcie, o, prawda? Patrzcie, jej! I to nie jest montaż, ja to na, na, na żywo robię. Dobra, czekajcie, teraz ta kamerka musi tu wrócić, Jezusicko. Jest prosto? Nie, krzywo. A, fuck! Problemy techniczne. Dobra, nie, nie, nie musiałem tego robić. Eee, Okej, teraz powinno być spoko. Dobra, tak więc wracamy do gry. Jesteśmy w grze. Ja kiedy robię Control Taba, no to po prostu gierka się jakby zacina się, ścina i wiadomo jak to jest. Ale dobra, już mniej gadania, teraz gramy, tak więc zapraszam was do oglądania i zapraszam do łapkowania, jeśli odcinek się spodoba. My tutaj dalej szukamy jeszcze jednego, dwóch, dwie, jakiś jeden Rosjanin i jeden Raptor, czyli drapieżnik. Gdzieś się schowali, tak więc gramy. Nagrywamy O B S-em i to jest bardzo spoko dla mnie rzecz, naprawdę. Jeśli to wyjdzie, to jestem w niebo wzięty. Jeśli nie, to będą po prostu rzadziej odcinki, co na przykład trzy razy w tygodniu z gierek. Ej, co to? Nie, dobra, ta czaszka to nie była rzecz. Fajna mapka, chyba nagrywałem ją może max jeden raz, była widoczna na nagraniach. Wiem, że ostatnio były prop hunty chyba dwa razy pod rząd. Nie, ściana to na pewno nie jest... No na pewno nie jest gracz. Ściana się nie da zamienić. Czekajcie, chyba wiem, gdzie może być. Mam jeszcze pięćdziesiąt pięć sekund. Gdzie to jest? Gdzie to jest? Gdzie to jest? Gdzie to? Tam. Tu są zawsze te cegły. Te cegły to są idealne rzeczy. Ale nie, on chyba. Nie. Ktoś coś gada. Shut up! Boom! A nie, nie mam bomby, dobra. Co on się mógł zamienić? A w paletę? Nie. O, już mam cztery godziny zagrane. Nie, osiem, nie, sorry, cztery, tak, cztery na tym serwerze. Wy tego nie widzicie, ale to jest pod moją kamerką. Tak więc nie będę wam pokazywał, nie chcę teraz tego ruszać, żeby to coś zepsuć. Ten typek się skrył, ma dwadzieścia sekund, no i propy chyba wygrają. Ostatnie dwie rzeczy gdzieś zostały, ten kwiatek to był? Tak. Hmm, no, jednak propy chyba wygrają. Raz, dwa, trzy, cztery łóżka, tu jest jakieś dziwne odwrócone. Czekajcie, skoro to jest odwrócone... pięćdziesiąt, czterdzieści... O, nie. dwadzieścia pięć? No kurde, serio nikt się w łóżko nie zamienił, nie wierzę w to. No nie wiem, nie wiem, które to propy były. Gdzieś się bardzo dobrze skryły, bardzo dobrze się skryły, gratulacje, wygrały. Teraz my będziemy propami, czyli my się skryjemy. Okej, ja może pójdę sobie jako bycie cegłą, gdzie tam? Tam, tam, dobrze. O kurde, tu chyba jeszcze ktoś inny chce być cegłą. Nie, typie, spadaj, ja chcę być cegłą.
Nie, idź stąd! Za dużo cegły! Panie! Co za debil! Dobra. A tu, tu nigdy w życiu tyle cegieł nie było. To ja może tak posunę? Dobra. No kurde, za dużo tutaj tych cegł. Znaczy to są pustaki tak de facto, to nie jest cegła. No walić już. Tak mi się chociaż wydaje, nie jestem jakimś inżynierem. Jest moja ramka w ogóle? Jest, dobra. A to jest spoko, bo ja widzę, jak siebie nagrywam, widzę gierkę i... Nie celuj we mnie, proszę. Ja, ja jestem dobrą cegłą. No i po co ten typ obok mnie się ustawił? Jakby to były trzy cegły, to by się ten Rosjanin nie skapnął. Chociaż nie, to jest Rosjanin, oni wszyscy wiedzą. No dobra. O, tutaj widzę, że ktoś goni butelkę. <laughs> Zawsze bekowo to wygląda. Ile już nagrywamy? siedem minut, spoko. Zawsze gramy trzy gierki tradycyjnie. E, tak jakbym to już jest druga? Wow, to za chwilę będzie trzecia runda. No trochę szybko to minęło, ale nie no, jeszcze spokojnie. cztery minuty, cztery minuty, więc będzie może z piętnaście. E, rzeczy, jeśli chodzi o propy, żyją jeszcze raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Sześciu jeszcze żyje. Tutaj Rosjanie to dosłownie każdego rektują. Trzy propy zginęły, cztery propy zginęły i wszyscy, y, dwóch Rosjanów ich je zabiło. Ja pierwszy oglądam tych Rosjanów, bo oni mają jakieś wallhacki. Dobra, to jest jeden Rosjanin. No, ten znowu kogoś zabił. Tam było coś. Ten typek zabił już trzech ludzi. Jak? Tak się nie da. Wow. Nie ogarniam tego. Oczywiście oglądajcie w tysiąc osiemdziesiąt p. Wiadomo. Dobra. Ja, ja, ja go oglądam, bo on wszystko wie. On wszystko wie normalnie. Tak jak w Stalkerze mam te, te czy, czy, czujniki artefaktów, ja to zawsze nazywałem. Tak ten on ma, on ma w głowie jakieś czuj-, czujniki graczy, co nie? <laughs> No nie, tutaj już cegły zginęły, prawda? Tak więc no. Te cegły są spoko, dopóki wiecie, nie, nie ma jakichś prograczy, którzy wszystko wiedzą na każdej mapce, tak więc no. Ale świeci dzisiaj słoneczko, pięknie, ładnie, fajnie, optymistycznie. Raz, dwa, jeszcze tylko dwie rzeczy zostały. I to jest fajne na tym serwerze, że to zmienili i po prostu my, jako nawet propy, nie możemy oglądać innych propów, czyli innych rzeczy, które się przemieniły. No bo wiecie, jak ktoś sobie był w mojej drużynie, czyli tych propów, czyli tych rzeczy, które się, ci, tych typków, co się zamieniają w rzeczy, e, no to mógł sobie ich poglądać i kiedy ktoś miał kolegę na przykład w drugiej drużynie, to mógł mu mówić, ej, ten jest tu, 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 to jest to, to, to. I to było bez sensu, prawda? To się nazywa tak zwany ghosting i to ma milion odsłon. Od patrzenia, jak ktoś gra w Hearthstone'a pod jego karty, przez patrzenie, jak ktoś gra w LoL'a, gdzie są jego ludzie i tak dalej, i tak dalej. To naprawdę tego jest mnóstwo, więc to dosłownie w każdej grze istnieje. Ale dobra, jeszcze dwóch najlepszych naszych gdzieś żyje. To jest pani Zelda? Tak jest, Zelda. To jest Zelda. Dokładnie. Ważne, żeby nie było, że ktoś myślał, że grał w Legend of Zelda i ten typek główny, który grał, to myślał, że to jest Zelda. Nie, to jest Link. A to jest Zelda. Ta księżniczka. O Jezu, Zelda. Uj, jak dawno nie grałem. Piękna gierka. Zawsze się bałem zombiaków i księżyca tego dupnego.
Zombiaki? Tak, byli tam zombiacy. Jak się wychodziło z jakiegoś miasta, zawsze tam z ziemi, kurde, wyrastało nie wiadomo co. Dobra, minuta czterdzieści im została. Ja się tylko boję o to opóźnienie tak naprawdę na kamerce. Mm, bo tak jak to nagrywałem i było naprawdę spoko, tak też i nieraz może to z czasem mogę powiedzieć, że to może się psuć. A to jest bardzo fajnie nagrywa się to O B S-em, masz wszystko dosłownie w ręce, co nie? A to, że on nagrywa dosłownie wszystko i po prostu to nagram, wyłączę nagrywanie i mogę od razu rzucić odcinek, tak więc zamiast trzech godzin siedzę w piętnaście dwadzieścia minut na nagraniu, moi drodzy, to by był cud. Ja może się tym jaram strasznie, a to jest naprawdę, to jest coś, co może zmienić cały mój kanał tak naprawdę. Zwłaszcza teraz, kiedy jest mało czasu, a na studiach, kto wie, może i też będzie mało czasu, więc jeśli będzie jakiś mocniejszy sprzęt, to ja będę wszystko nagrywał O B S-em. Tutaj następny Rosjanin. Czemu ja go nie oglądałem? On wszystkich zabija, już pięć killi ma w tej rundzie, nie wiem jakim cudem. No to naprawdę to coś może uratować wszystko. Bo wszelkie lepsze gierki to ja będę nagrywał normalnie. Actionem, ponieważ na O B S-a trzeba mieć strasznie mocny komputer. Więc mogę tym nagrywać tylko jakieś gierki starsze. I myślę, że jeszcze sobie nagramy Mafię, szczerze mówiąc. Bo za niedługo jest wielki hype, za rok wychodzi następna część. Więc myślę, że warto, warto pograć. Za rok? Tak, za rok, dwa tysiące szesnasty chyba. Cholercie, sam już nie wiem. Dobra, i to? Co, znalazł następnego? Nie. dwadzieścia dwie sekundy i ostatnia rzecz u nas żyje. Jakiś typek, który się bardzo dobrze skrył. Zobaczymy. Bardzo dużo osób zresztą nagrywa O B S-em. Wszyscy, którzy tak naprawdę streamują i mają kanał na YouTubie, nagrywają O B S-em, bo to jest naprawdę udogodnienie level tysiąc. Jest, znaleźli ostatnią puszkę. Puszko, przeżyj jeszcze trzy sekundy. trzy, dwa, jeden. Wygra czy przegrał? To jest pytanie. Wygrał, wygrał pro, puszka wygrała. Uciekało przez pięć sekund i jest spoko. Okej, no i trzecia, ostatnia runda, moi drodzy widzowie. Szybko to strasznie minęło. Mm, teraz my jesteśmy hunterem, no i musimy sobie chwilę poczekać. I mogę się pobawić kamerką <laughs> albo ramką. Nie no, żartuję sobie, nie. Nie ma co, dobra, chwila. To jest naprawdę dobra. E, wracam do gierki. To jest spoko, bo ja mogę nagrywać, grać, gadać i sprawdzać milion rzeczy innych i wy, wy tego nie widzicie. Wy widzicie tylko gierkę i moją kamerkę. To jest naprawdę... Dobra, dwadzieścia sekund. Okej, spoko. Przy okazji kamerka strasznie fajnie światło łapie, tak więc jestem biały. <laughs> Nie no i tutaj mam jeszcze moje oświetlenie, tak więc bez tego jestem... Wolę jednak mimo wszystko z tym oświetleniem nagrać. Pomimo tego, że jestem trochę bardziej żółty, to jestem cały widoczny, a nie tylko z lewej, tak więc... Okej, dwie sekundy. Jak jest ten czarny ekran, to wiecie, ja zawsze muszę coś gadać, żeby było jakoś ciekawiej. Okej, co tu się może dziać? Czy ktoś się przede mną chce ukryć? Za dużo tych butelek. A nie, jednak nie za dużo. <laughs> No nie, no już, kogoś, już ktoś kogoś zabił, dobra. E, puszka! Nie! Fuck you!
What the fuck? Dobra, podał się. Zabiłem kogoś, więc jest spoko. I mamy teraz S M G Grenade, czyli granatnik, czyli granat po prostu. Hmm, tutaj była ta amunicja? Była, dobra. Hmm. Tu były dwie szafki, były, pamiętam. To są te, tutaj komputery. To była puszka z wody? Dobra, była. Puszka to jest soda. To jest soda Stilgar. Hmm. To to było? Było. To to też było. Pomyślmy. On tutaj wszystkie puszki sprawdza. Tu już byłem. No nie wiem, dobra. Hmm. zero procent utr-, utraty klatek, ciągle trzydzieści F P S-ów, nie wierzę w tego O B S-a. Coś słyszałem? Kurde, słyszałem coś. W mojej prawej, gdzieś tam. Już ktoś kogoś zabił, ale... Fuck you. Słyszeliście takie? Mm, ta, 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 ta babka, co mówi z, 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 z portala. Ten, ten jej głos. Przecież tutaj coś nie ma. To gdzieś stąd słyszałem, kurde. Jak będzie końcówka, to walnę tutaj bombę. Hmm. Nie. Czasami takie najbardziej głupie rzeczy mogą być, tak więc no właśnie o to w tej grze chodzi. Hmm. Czy tam gdzieś strzelają? O, mają coś, mają coś. Bang! Mam drugiego killa. Dobra, opłacało się. Jeśli macie pewność killa, że zabijecie to z tym, tą bombą, więc warto. Tym bardziej, że dwie minuty do końca i tak naprawdę zostały jeszcze raz, dwa, pięć. Wow, kurde, aż pięć rzeczy jeszcze zostało. Co to jest? Nie, dobra, to jest dobre. A te, te małe pudełeczka. Hyp. Dobra, też jesteś dobry. Ty też jesteś dobry. Ty też. I ty też. Za dużo beczek. Co za dużo, to niezdrowo, prawda? Ła, no nie ścinaj mnie, beczko. Dobra. Hmm. Czy to był kwiatek? Yeah, get wrecked! No właśnie, dobra, już mam trzy kile. Czuję jak jakiś Rusek, jestem prawie najlepszy. <laughs> Rusek nieobraźliwy oczywiście. Okej. Minuta dwadzieścia. Też mam nadzieję, że mikrofon będzie dobrze wszystko chwytał. Tam raczej nikogo nie będzie, szczerze mówiąc. Czemu ten typ się nazywa Gaga? Lady Gaga, what the fuck? Wow, Boxman! Tutaj wszystko niszczą, próbują. Ile jeszcze ich zostało? Trzech, w tym ten jeden Rosjanin. No, Rosjanie są O P. Już ona coś zginął. Minuta, minuta, ostatnia minuta. Stilgar, dawaj, dasz radę. A, kurde, alergia mi coś bierze ostatnio. ostatnio.
Mogę sobie jakieś te włosy ustawić, ale normalnie. Eee, książki. Książki są zawsze O P. Kurde, jakbym miał teraz tutaj granat, to bym walnął, bo trzydzieści sekund do końca. Oczywiście to można popychać, no ale wiadomo, nie to samo, co nie. Ty! Nie, dobra. Ty! Też nie. Ty też nie. A ty? Nie, tak się nie można schylić. Znaczy, ten banan tutaj, what the fuck? Nie, dwadzieścia osiem sekund! Shit. Czy to tu było? Było. Ale czy to tu było? Fuck, było. Ty też byłeś. <laughs> Ja nie mogę, dobra. Nie wiem, szczerze mówiąc, chyba to już jest niestety koniec. O, ja nie mogę tego podnieść. Dobra, pięć sekund, moi drodzy, myślę, że na tym zakończy, zakończymy dzisiejsze nagrywanie. Ja mam nadzieję, że ten odcinek wam się jak najbardziej podobał. Odcinek testowy, piszcie co sądzicie, czy jest jakaś różnica, głupia puszka się tu skryła i szybko zabiłem. Shit, no. Ten, piszcie co sądzicie, nie, nie zapomnijcie o łapce w górę, ja się mam nadzieję, ja mam nadzieję, że wszystko wam się jak najbardziej podobało, ja wam życzę miłego dnia i do zobaczenia w następnym odcinku, trzymajcie się, cześć, pa pa pa!